Dziękuję bardzo, panie marszałku. Ja rozumiem, że ta uwaga pana ministra Jakiego była do mnie, tym razem nie do pana ministra Gowina, bo nie czas na dyskusję o reformie procedury karnej. To wtedy pan były minister sprawiedliwości Gowin był atakowany przez pana Jakiego i pana Wójcika. Natomiast w tej chwili mówimy o sytuacji takiej, że pan minister albo nie rozumie mojej wypowiedzi, albo nie potrafi przeprowadzić takiego najprostszego wnioskowania logicznego. Otóż w państwa argumentach cały czas przejawia się taki bardzo prosty błąd logiczny, który jest charakterystyczny dla wypowiedzi, które mają coś zmanipulować. Dlatego, że państwo znajdujecie na przykład temat sędziego w stanie spoczynku sprzed siedmiu lat i wyciągacie go jako przykład tego, że to są, cytuję pana szefa, przestępcy w togach. No to dokładnie idąc tym tokiem rozumowania, przypominam sobie, że w zeszłej kadencji senator Prawa i Sprawiedliwości został w hotelu poselskim znaleziony w, no, w dwuznacznej sytuacji, leżąc na podłodze. I teraz, gdybym był tak samo dobry z logiki jak pan minister Jaki, zaproponowałbym bardzo proste rozwiązanie. Skoro to był senator PiS i nadużył być może takich, a nie innych substancji, to w takim razie wszyscy senatorowie PiS mogą być porównani do takich osób, a więc tym samym wszyscy parlamentarzyści PiS. A tym samym, idąc tym tokiem rozumowania, szanowny pan prezes Kaczyński mógłby zostać porównany do osoby, która nadużywa alkoholu. I to jest wasza manipulacja. Wy nie naprawiacie niczego w Polsce. Wy tylko upolityczniacie sądy, a do tego stosujecie najgorsze, haniebne metody manipulacji. Zmieniacie linie podwójne, ciągłe na przerywane, zmieniacie wypowiedzi i to jest istota państwa PiS. Dziękuję.
Wiceminister sprawiedliwości pan Patryk Jaki w tej chwili zabierze głos.
Szanowny Panie Marszałku, Panowie Premierzy, Wysoki Sejmie! No, z logiką to jest ciężko u pana, panie